Cześć, witam wszystkich cieplutko, korzystając z okazji, że mam jeszcze troszeczkę miejsca na karcie, nie padła mi bateria, mój syn wstał, pomyślałam sobie, a dzisiaj jest trzydziestego, e, trzydziestego marca, pomyślałam sobie, że fajnie jest pokazać, powiedzieć Wam kilka słów o tym, co się wydarzyło w czternastym miesiącu życia mojego syna. Nie wydarzyło się dużo, tak że ten film teoretycznie powinien być zbyt długi, będzie ekspresowy, mam nadzieję. Po pierwsze, chciałabym Wam powiedzieć, że nie było ospy, ale była inna choroba i James po raz pierwszy miał antybiotyk, do czynienia z antybiotykiem, co było trochę uciążliwe, bo z tego względu, że antybiotyk trzeba przyjmować przez określony okres czasu i yy, w dość regularny odcinku czasowym i niestety musieliśmy go budzić w nocy, co było zupełnie bezsensem, no ale wiemy, że tak trzeba i to było najgorsze, bo on spał smacznie, a my musieliśmy go budzić, żeby dać mu kolejną dawkę lekarstwa. Na szczęście wszystko mu przeszło, chociaż do tej pory ma trochę cieknący, pociągający nos, ale, ale nie jest, nie jest źle. On właśnie teraz obok mnie leży i czyta sobie książkę Kopciuszka i Gavin go pewnie będzie zaraz rozśmieszał. Chciałabym Wam też powiedzieć o może mniej pozytywnej rzeczy, a mianowicie mój syn e, zaczął się bić. E, czasami, kiedy trzymamy go na rękach, potrafi nas e, uderzyć po prostu. I nie wiem, czym to jest spowodowane, no bo my z Gavem w ten sposób ze sobą nie rozmawiamy. Domyślam się, że może przyniósł od przedszkola. Ja też to e, próbowałam tą sytuację przeanalizować, rozmawiałam, radziłam się po prostu moich znajomych. I ja sama w pracy, w mojej szkole mam przypadki dzieci, które e, właśnie e, uderzając kogoś, mają ochotę na komunikację z nim. I to jest ich sposób właśnie komunikacji. E, nie wiem, czy to jest w przypadku Jamesa właśnie tak. Nie wydaje mi się, żebyśmy go ignorowali. I e, moja koleżanka powiedziała mi, że po prostu albo go ignorowałam, albo kazałam mu przeprosić. I oczywiście staram się jak mogę, ale to nie jest takie łatwe, tym bardziej, że nie zawsze wydaje mi się, że on wie, zdaje sobie z tego sprawę, co robi, chociaż kiedy mówi mu się, żeby przestał to robić, no to wtedy przestaje. Um, ma kompletną obsesję na punkcie samochodów. E, aut to jest jego ulubiona zabawa i w tym momencie opanował do perfekcji słowo e, auto tylko po angielsku. Nie, nie wiem, dlaczego auto mu zupełnie nie przychodzi, ale car to jest jego ulubione słowo. Teraz właśnie przewraca się z Gavem. Um, Gavin, what else happened in fourteenth month, a month of our...
He walks on his own now.
O, zapomniałam właśnie powiedzieć Wam, że e, mały chodzi sam, ale nie jest jeszcze w stu procentach pewny swoich kroków, ale ja robię ich coraz więcej i na coraz dłuższy dystans. Anything else?
He talks a lot, isn't he, sir?
Jest bardzo gadatliwa, to chyba ma po mamie. Tak jak słyszycie zresztą. Mm, mm.
More teeth.
A, y, no, he doesn't have more teeth.
He's got five now.
Yes, he had five since two months ago.
Oh,
Tak, szósty ząb jeszcze się wyrzyna, jeszcze go nie widać. Anything else?
Can get down off the bed on his own.
I, they know that already. Mm-hmm. Na pozytywną, na pozytywną nutę mogę Wam powiedzieć, że jest bardzo sprawny manualnie i jego rączki są bardzo zwinne i potrafią na przykład robić rzeczy, yy, odkręcać, przykręcać. To są jego ulubione, ulubione rzeczy, tak jak mówię, bawić się samochodami. O, hmm, pokaż się dzisiaj.
Turns the blocks.
Powiedz, cześć dziewczyny. Cześć dziewczyny. Powiedz, cześć. Pomachaj. Tam. K. Z takich jeszcze ciekawostek, mój syn pokochał hummus i razem ze mną go zajada. Mamy nawet przesłodki film, kiedy dzieli się nim z moim mężem i ze mną. Tak myślałam może, żeby go wrzucić, bo jest po prostu przesłodki. Jest tak kochany. I to chyba wszystko, co byśmy chcieli Wam dzisiaj pokazać. Trzymajcie się cieplutko, my spadamy i życzę nam powodzenia, bo już niedługo będziemy podróżować em, samolotem, ja i on, i bardzo jestem ciekawa, jak będzie wyglądała podróż właśnie w tym wieku. Trzymajcie się, pa!